Cześć! Jeśli prowadzisz firmę i jesteś płatnikiem VAT, to na pewno wystawiasz faktury, czyli dokumenty potwierdzające transakcje. Pozwól zatem, że opowiem Ci, czym jest faktura online i kiedy jest zgodna z prawem. Faktura mówi o tym, kto kupił i kto sprzedał. Podaje nazwę towaru lub usługi, no i przede wszystkim cenę wraz ze stawką i kwotą podatku. Faktura jest tak ważna, bo od jej treści zależy, ile podatku zapłaci sprzedawca i ile podatku może odliczyć nabywca. W działalności właścicieli firm to absolutny standard. Faktury są na porządku dziennym, dlatego tak ważne jest, aby obrót nimi uprościć. No a do tego służą faktury w wersjach online, czyli pliki przesyłane na skrzynkę e-mail. Ważne jest też to, że faktury online są jak najbardziej zgodne z prawem. Najczęściej stosowane są w formie plików PDF, czyli w formacie, który utrudnia modyfikację treści. Aby wystawić faktury w wygodnych PDF-ach, potrzebujesz programu do faktur, na przykład infakt.pl. Wystawianie faktur elektronicznych w Infakcie jest bardzo proste i szybkie. Wypełniasz tylko formularz. Nie musisz znać danych klienta, wystarczy, że podasz jego NIP i wpiszesz kod z obrazka, a dane zaciągną się z GUS-u same. Podatków też nie musisz wyliczać sam, Infakt zrobi to za Ciebie. Podaje tylko cenę i stawkę VAT. Gotową fakturę zapisujesz jako PDF lub wysyłasz e-mailem prosto na skrzynkę klienta z Twojego konta infakt.pl. No i można byłoby długo opowiadać, ale najlepiej będzie chyba, jeśli założysz darmowe konto i sprawdzisz to sam. Do 3 faktur w miesiącu wystawisz bez żadnych opłat.